Dzisiaj chciałabym troszkę więcej powiedzieć o miłości i ukochaniu siebie, o akceptacji takiej zdrowej, z nutą pokory. Myślę, że Bóg kocha pokorne serca. Wiecie, tytuł tego filmiku nosi znamię słabości, ale słabość może być naprawdę piękna, kiedy obszyta jest pokorą i uniżeniem. Wiecie, że z pokory Bóg może uszyć tobie duchowe ubranie, które będzie światłem dla innych? Jak to Bóg może zrobić? A właśnie w ten sposób, że przyjmiesz Jego miłość. Kiedy przyjmiesz Jego miłość, zrozumiesz, że nie musisz być jakiś, aby być Jego świadkiem. Nie musisz być w pełni zdolny, ani w pełni uzdrowiony duchowo, żeby dokonywać wielkich cudów w życiu innych ludzi. E, wiecie, fala hejtu, jaka wylała się na moją osobę po tym, kiedy moja słabość znów wzięła górę, którą nie ukrywałam, którą pokazałam światu i, i gdzieś powiedziałam, że sobie nie radzę, że gdzieś a, zło uderzyło we mnie, aczkolwiek Bóg obiecał mi, bo dostałam takie słowo, że zostaniesz odbudowana, mówi twój ojciec. Weźmiesz swoje bębenki i będziesz znów szła w radosnym okrzyku. W momencie, kiedy wzburzyły się fale, kiedy nawet najbliżsi wbijali szpilki i kiedy do dziś czuję te rany, to właśnie akceptacja i miłość Jezusa jest moją ostoją. I wielu mówiło mi: milcz, jesteś jawną grzesznicą. Ale wiecie co? Bóg nie pozwala mi milczeć. Bóg mówi: moja córeczko, ukochaj swoją słabość, a dam ujrzeć tobie uzdrowienie. W owym dniu zostaniesz odbudowana. Nie zamykaj swych ust, nie słuchaj innych oprócz swojego Ojca. Myślę, że kiedy damy sobie przestrzeń i damy sobie ujrzeć światu prawdę, że nie jesteśmy doskonali, że każdy z nas nie może rzucić kamieniem i powiedzieć: nie mam grzechu. Jakiekolwiek znamie, jakakolwiek ciemność w naszej duszy, a zapewniam was, że nie ma takich ludzi na tej ziemi, którzy byliby tak doskonali, jak doskonały jest Bóg Ojciec, jest powodem do chluby, jest powodem do tego, aby w te bukłaki napełnić to właśnie Bożym miłosierdziem, że tak jak mówi słowo, oni wykąpali się We krwi baranka i w świadectwie prawdy życia. Tak mówi Biblia. Nie tylko w krwi baranka jesteśmy zbawieni, ale także dzięki świadectwie swojego życia. Kto przyzna się do mnie przed ludźmi, do tego ja i przyznam się przed Bogiem Ojcem moim. Potrzebujemy tej pokory, żeby pokazać siebie światu takim, jakim jesteśmy. Jak mówi apostoł Paweł, Paweł, z niczego innego nie będę się chlubił, jak tylko z mojej słabości. I kiedy znów udzielają nam się jakieś utarte schematy, kiedy znów brakuje nam przypływu wiary, a nasze pistolety duchowe są naładowane jadem zamiast amunicją Słowa Bożego, która buduje innych ludzi, jak mówi Biblia, niech tylko słowo budujące wychodzi z naszych ust, ale kiedy tak nie jest, to i tak nie wątp, że jesteś kochany i akceptowany, ponieważ każda zmiana trwała wychodzi z akceptacji i trzeba dać sobie taki czas, kiedy ponownie upadłeś w to samo, to nie potrzebuje taka osoba w tym miejscu kolejnych wytknięć, że robi źle, bo ona wie, że robi źle. Ale najlepszym przyjacielem dla twojej rany nie będzie w tym momencie twój mąż, twoja żona czy twoje dziecko, którzy nie czują się przez ciebie kochani, bo kiedy jesteśmy w swojej dolinie, to zazwyczaj krzywdzimy innych. Z reguły, nie zawsze, ale często tak się dzieje i nie dziwmy się wtedy frustracji, złości naszych najbliższych, ale właśnie pójdźmy do Ojca, aby On nas ukochał, aby dał nam tą akceptację tego, że pomimo mojego brudu jestem kochana, jestem kochany, jestem akceptowana, jestem akceptowany. I kiedy widzisz swoją słabość i widzisz miłość kochającego i wszechmogącego Ojca, Króla tego wszechświata, to dopiero wychodzisz zbudowany, pomimo tego, że jeszcze nie widzisz rezultatu uzdrowienia, ale wiesz, że On jest i że jedziesz pociągiem, którym kieruje Jezus i choć jeszcze nie jesteście u celu pełnej wolności, to do niej zmierzacie. Nigdy nie rezygnuj ze świadectwa wiary. Choćby ludzie mówili ci, że nie jesteś godzien mówić o Jezusie, tym bardziej mów o Jezusie. Im bardziej czujesz się niegodny i im bardziej świat rzuca w ciebie kamieniami, jak niegdyś Marię Magdalenę, tym bardziej Jezus właśnie do ciebie chce podejść. Jezus kocha uniżone serca. Jezus kocha słabe dzieci. Nie ze względu na ich brud, ale ze względu na ich pokorę i ze względu na ich zawierzenie i wiarę w to, że mogą przenosić góry z Jego miłością.
Och, Boże Ojcze najkochańszy, daj światu poznać Twoją miłość. Niech każdy wie, że może być w Tobie wolny. Być może ta wolność, że to ciało jest ościeniem, tak jak mówi apostoł Paweł. W pewnym momencie już nie czynię tego, co chcę, ale czynię to, czego nie chcę. Moje ciało gdzieś mną kontroluje. Ale pamiętaj, że to nie twój człowiek duchowy, który jest wieczny, narodzony na nowo z wysoka. O ile jesteś narodzony na nowo, na nowo z wysoka, to jesteś w prawdzie. To masz na tyle intuicję duchową i światło i głos Bo- Boga, Ducha Świętego w sobie, że nie ma mowy, aby była w tobie iluzja. I kiedy jesteś na nowo narodzony, to nikt nie może odebrać ci twojej godności, bo twój duch jest zdrowy. A twoje ciało, które wypiło z mlekiem matki kwas grzechu, zostanie obmyty we krwi baranka i w jego słowie, w którym potrzebujesz się zakochać. Wielu ludzi mówi mi: Klaudio, skąd w tobie tyle wersetów? Ponieważ przeczytałam Biblię z miłością i ona żyje we mnie. Wiecie, wiecie, że Jezus na pustyni nie miał Biblii. On był w Biblii zanurzony. On tak bardzo ukochał Słowo, że kiedy szatan manipulował go Słowem, bo dziś wielu manipuluje Słowem, to Jezus odpowiadał, ale jest też napisane tak i tak, szatanie, precz z moich myśli. I my dzisiaj mamy mnóstwo myśli, których nie poddajemy Chrystusowi. Wątpimy w Jego miłość, wątpimy w to, że może przyjść błogosławieństwo do naszego życia. A przecież Biblia mówi, że dziękuj już tak, jakbyś otrzymał uzdrowienie czy rozwiązanie sytuacji. Tak się módlcie, powiedział Jezus. Jezus nie powiedział proście gdzieś, proście, ale z wiarą w to, że to już jest poza czasem. Bóg jest poza czasem i że On już się tym zajął. A ty możesz odpoczywać spokojnie w Jego kochających ramionach. To są skrzydła wiary, na których unosi się Duch Boży, który żyje w nas i potrzebuje reanimacji. Ale reanimacja przychodzi tylko z akceptacji i miłości. Kiedy nie ma w nas miłości, akceptacji, wówczas nie możemy ją rozdać innym ubogim, którzy szukają tej miłości Bożej, którzy są pogubieni, którym szatan przysłonił wzrok duchowy, którzy widzą już tylko swoją ciemność, a dziś radykalni chrześcijanie, tradycjonaliści jeszcze bardziej go dobiją. Nie masz odpowiedniej szaty, jesz nieumytymi rękoma, jesteś beznadziejny, nawróć się, nie masz prawa głosu, tutaj milcz, nawróć się, a dopiero zacznij mówić, jesteś niegodny. Wiecie co, to jest mowa szatana.
Nigdy tym nie zbudujemy kościoła. Nigdy, kochani. Niech każdy z nas przejrzy w prawdzie o sobie i niech otworzy usta i mówi o swoim grzechu publicznie. I mówi o miłości Bożej, że pomimo tego grzechu, pomimo alkoholizmu, pomimo tego, że znów zawiodłeś swoją żonę, że obiecałeś, że znów nie tkniesz tej butelki z wódką, a znów ją dotknęłeś, znów twoje dziecko, kiedy było chore, potrzebowało ojca obecnego emocjonalnie obok niego, być może pracującego na laptopie, na słuchawkach, ale będącego obok, a ty być może znów zawiodłeś swojego syna, córkę, żonę i poszłeś poimprezować z koleżanką, z kolegami, napić się alkoholu, obejrzeć dobrą komedię, no bo co ciebie to interesuje, że ktoś cierpi? Lepiej, wiecie, wybrać drogę na skróty i może znów zawiodłeś. Ale pamiętaj, żona, dziecko są poturbowani, są zranieni. Trzeba jakby odbudować to, co się zrujnowało w nich z pomocą Ducha Świętego, ale zrobisz to nie tłumacząc się, mówiąc, no ale to tylko jeden drink, gdzie twoje dziecko widziało butelkę z wódką i to nie był jeden drink. Także kłamstwo się nie ostoi. Dom zbudowany bez fundamentu się nie ostoi. Przyjdzie burza i przyjdzie rozpad małżeństwa, rozpad więzi z dzieckiem, a nie tego chyba pragniemy. Tylko prawda nas wyzwala, mówi Biblia. I potrzebujemy ducha mądrości, potrzebujemy takiego podejścia do innych i do siebie, aby w nas była akceptacja, okej, nawaliłem, biorę odpowiedzialność. Jestem kochany, jestem akceptowany, nie ze względu na to, że jestem słaby i znów obraziłem Boga czy żonę, ale ze względu na to, że Bóg jest niezmienny i On cały czas darzy mnie tą samą miłością pomimo mojego brudu, paskudztwa i przewrotności. I to prawda, że czeka mnie droga oczyszczenia, ale na ten moment, abyś się odbudował i aby twoja rodzina została odbudowana, musisz przyjąć miłość Chrystusową do swojego serca, aby nie było w tobie wyparcia, aby nie było w tobie iluzji, niechęci spotkania się z prawdą o sobie. Wszystkie tłumaczenia, wszystkie takie, ale ja nie rozumiem, o co tobie chodzi. Ja nie rozumiem, dlaczego jesteś zła, dlaczego jesteś smutna, dlaczego mnie nie lubisz, nie chcesz ze mną rozmawiać, dlaczego dziecko się na ciebie obraziło. Wiecie, nie to jest, to nie jest tak, że my nie rozumiemy. To jest tak, że po pierwsze nie chcemy być ukochani, a zaakceptowani przez Boga z tą słabością. Chcemy być jacyś, a więc jesteśmy narcystyczni. To jest fałszywe lustro, w którym się przyglądamy. Zobaczmy ten brud i powiedzmy, jesteśmy piękni, ponieważ duchowo jesteśmy uzdrowieni mocą z wysoka, a nasze ciało jest chore, jest słabe, ale nadal może być piękne, kiedy będzie emanować miłością Bożą. Amen?
Potrzebujemy takiego podejścia, moje skarby. Potrzebujemy naprawdę takiej dojrzałej relacji. I ta dojrzałość naprawdę nie obfituje w to, że będziemy nieskazitelni, że będziemy się wszystkim podobać. Absolutnie. Potrzebujemy być prawdziwi. Wiecie, ja w wielu kościołach odwiedzam różne kościoły i ewangeliczne, i katolickie, i kocham słuchać Słowo Boże, dlatego ono we mnie żyje i dlatego nie potrzebuję otwierać Biblii, bo Duch Święty mi ją otwiera i Bóg może do mnie mówić i tłumaczyć mi, tak jak w drodze do Emaus uczniom niegdyś tłumaczył słowa biblijne. I czuję tą obecność i jedność z Bogiem pomimo wszystko, bo nawet kiedy mam kryzysy, kiedy nawracam do grzechu, to nie zrywam z Nim kontaktu, ja z Nim się kłócę. Ja, to jest bez sensu, że się z Nim kłócę, to jest abstrakcja, bo On jest mądrzejszy ode mnie, ale po prostu chodzi o to, że ja chcę mieć kontakt z tatą. I takie właśnie sytuacje, w których byłam w dołku, gdzie nazywałam Boga egoistą, znów mnie karzesz, znów nie dość, że taka rodzina, brak rodziców w dzieciństwie, nie dość, że choroby, nie dość, że niewydolność oddechowa teraz, jeszcze trudne relacje, tutaj następna i tak dalej. Dlaczego mnie tak karzesz? Dlaczego tyle krzyży? Jesteś egoistą. Nie chcę cię znać. To były moje modlitwy. Ale ja go chciałam znać i przez to, że do niego codziennie mówiłam, Bóg wiedział, że w tym krzyku mi zależy na nim. A moja słabość jest po prostu taką jonaszową ucieczką do wnętrza ryby, czyli do wnętrza problemu. Ale nie zerwanie linii kontaktu, mówienie w prawdzie. Nie pasuje mi to, ojcze. Nie pasuje mi to, boli mnie to. Wyrzucenie emocji, dyskutowanie z tymi emocjami, dyskutowanie z samym sobą, z Bogiem. Bóg chce prawdy, czci w duchu i w prawdzie. Nie fałszywej godności, nie fałszywych strojów, a pod spodem brudno. Wiecie, stajemy się czyści pomimo brudu, kiedy jesteśmy prawdziwi. To jest takie piękne, kiedy mąż przychodzi do żony, widzi ją smutną, bo znów nawalił, znów ją zawiódł, znów zawiódł syna. Kiedy mówi, wiesz co, kochanie, przegrałem bitwę. Znowu obiecałem tobie i Bogu, że zmieniam swoje postępowanie, ale wiesz co? Chyba nie w pełni dałem się Bogu ukochać i znów szatan zwyciężył w moim życiu i znów chwyciłem po tą butelkę z wódką. Znów poszedłem na tą imprezę. Znów skrzywdziłem ciebie brakiem obecności emocjonalnej wtedy, kiedy ty i dziecko mnie najbardziej potrzebowaliście. Byłem nieobecny, byłem w swoim egoizmie. Rozumiem twoją złość i nie dziwię się temu, kiedy nie będziesz chciała przez najbliższe dni ze mną rozmawiać, ale będę modlił się o twoje i moje uzdrowienie, ponieważ wiem, że tylko prawda nas wyzwoli. Żono, dziecko, kocham was. Przepraszam, że moja miłość jest brudna, ale chociaż jest prawdziwa. Okej? Chociaż jest prawdziwa, to jest tak wiele. I kiedy jest taki akt pokory, Bóg cię wywyższa, bo miłość, jak mówi Biblia, zakrywa wiele grzechów.
Ojcze, błogosław nam, daj nam ducha prawdy, aby zawsze żył w nas, aby, aby pomagał nam wzrastać. Wiecie, kiedyś byłam w kościele, w którym bardzo rzadko bywałam, bardzo pragnęłam ofiarować msze święte za moich przodków, za uzdrowienie linii pokoleniowej z wszelkiego ducha okultyzmu gdzieś, bo tego było dużo w mo- u moich przodków gdzieś. Po prostu chciałam pomodlić się za ich duszę, ale przez krew Jezusa, która jest najczystsza. Bo pomimo, że czułam się niegodna, to byłam pełna wiary, że Bóg wysłucha mojej pokornej modlitwy. Nie byłam wtedy najczystsza, ale wierzyłam, że Bóg mnie wysłucha. I wiecie, kiedy poszłam z taką wiarą w nieskazitelność kapłana, który tak pięknie głosił, i poszłam do zakrystii i śmierdziało od niego alkoholem, zwątpiłam. Pomyślałam, że te msze święte nic nie dadzą, że kiedy ja położę ofiarę i kiedy ten kapłan będzie modlił się o uzdrowienie tych dusz czyśćcowych, to że ta modlitwa w ogóle Bóg nie zostawi ją usłyszaną. Najlepsze jest to, że byłam umówiona też na spowiedź z tym kapłanem. I wiecie, ja pomyślałam sobie, że ja nie chcę się wyspowiadać u takiego kapłana. Rozumiecie to wszystko, że ja zwątpiłam w to, że Bóg jest obecny. Tylko dlatego, że człowiek jest słaby, że nie może Bóg przez takiego grzesznika działać, uzależnionego od alkoholizmu. Jak taki ksiądz w ogóle myślałam, może sprawować Eucharystię. Jak on może mówić za momencik cię wyspowiadam, ale przecież, wiecie, chciałam wyjść z tego kościoła, ale Duch Boży podpowiedział mi: zostań, moje dziecko, pomódl się do mnie, a dam ci się usłyszeć. Cofnęłam się, poszłam do ławki, pomodliłam się w pokorze i mówię: milcz do tego sztormu, do tych fal. Jestem na spokojnej łodzi z Jezusem, a teraz Ty, Panie, mów do mnie Twoją prawdę, ponieważ mój rozum jest głupi i niewierny. I wiecie co? Jezus powiedział mi: dziecko, spójrz oczyma duszy na tych dzieci, które były tu na mszy świętej. Mówię: widzę, Jezu, widzę tych ludzi. Jesteśmy w tu i teraz. Cofnęłam się do tego wszystkiego oczyma wiary. Jezus mówi: czy wątpisz w to, że tam, gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w moje imię, opuściłbym was ze względu na słabość mojego dziecka? Ja mówię: Jezu, wstyd mi przyznać, ale nie zrobiłaby tego Twoja miłość, bo Twoja <laughs> miłość jest wierna, niezależnie od ciemności naszej duszy. Jezus powiedział mi: dlaczego więc wątpisz, moje dziecko?
Żadna słabość, chociażby kapłana, czy nawet twoja, nie przeszkadza mi w dotarciu do moich dzieci, kiedy pragniecie i wierzycie w moją obecność. Tam i ja jestem i czynię ciche cuda, bardzo często niewidzialne dla waszej duszy. A teraz idź i wyznaj swoje grzechy, moje dziecko, ponieważ chcę przyjść do ciebie z miłosierdziem przez tego słabego ucznia mojego. I wiedziałam, że ta spowiedź jest ważna i wiedziałam, że te msze święte, które odprawiał ten ksiądz uzależniony od alkoholu, są ważne. Bo dla Boga liczy się intencja serca, ona dociera wtedy do Jego, do Jego serca, serce do serca, tak jak ten kanał. I to jest niesamowite, że Bóg wykracza poza nasze schematy. Bóg jest niesamowity. Tak bardzo współczuję samej sobie, że, że nie jestem na tyle wolna, na ile On zasługuje, abym była. Bardzo bym chciała, żeby Jezus był kochany w moim sercu, tak jak na to zasługuje, ale tak nie jest. Ale ja nie chcę puścić Jego dłoni i tego nie zrobię, bo wiem, że w owym dniu trzymam się tej obietnicy z Biblii, trzymam i wiem, że taki dzień nadejdzie, gdzie moje rany zostaną w pełni uzdrowione. Jezus mi mówi, idź i świadcz, ale bądź prawdziwa. I taka pozostanę, moi kochani. I życzę tego każdemu z was. Wszystkiego dobrego. Z Bogiem.